dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego, godzina szesnasta dziesięć. Przegląd ula osiemnastego, sprawdzenie, jaki stopień jest zakarmienia. No, pszczoł jest dość sporo. Rameczka ciężka, zalana od góry do dołu. Druga strona to samo. Kolejna rameczka. Się pasek wyciągnął. Zalana od góry do dołu. Zasklepiona, przynajmniej częściowo. Druga strona to samo. Bardzo ładnie. Kolejna rameczka zalana perfekcyjnie od góry do dołu, zasklepiona, zabudowana do samej beleczki. Tak jak być powinno.
Kolejna rameczka zalana od góry do dołu. Druga strona to samo. Więc prawdopodobnie w tym ulu już nic nie, nie trzeba będzie robić, bo zalane są perfekcyjnie. Kolejna rameczka to samo, zalana od góry do dołu. Druga strona to samo, zasklepiona. dwa, cztery, sześć ramek. sześć ramek na dole, sześć na górze. I ostatnia rameczka zalana tak samo od góry do dołu. Zasklepiona. Nic więcej nie potrzeba. Zobaczymy, co jest w dolnym korpusie. O, ciężki jest jak diabli.
Rameczka nie jest zbyt ciężka, ale trochę waży. Od góry jest cała zalana, dołem jest zalana i, i pierzga. Druga strona jest trochę mniej, takie cztery centymetry od dołu jest puste, a reszta jest cała zalana. Kolejna rameczka jest raczej lekka. Jest i matka z niebieskim opalitkiem. Numer osiemdziesiąt jeden. Tu jest sporo, sporo yy, czerwiu krytego, plus larwy przed zasklepem, od góry pokarm. I druga strona to samo. Jest jeszcze sporo czerwiu na wygryzieniu. Kolejna rameczka też nie jest za ciężka. Tu jest sporo czerwiu i larwy przed zasklepem. Trochę pokarmu od góry. I tu też jest czerw. Jeszcze dość sporo czerwiu jest. Kolejna rameczka też nie jest za ciężka, ale tu jest praktycznie cała zalewana. I druga strona to samo. Aczkolwiek tu są jeszcze jajeczka. Kolejna rameczka nie jest za ciężka, ale jest cała zalana. trzy cztery centymetry od dołu nie. I druga strona to samo, pierzga jest.
I ostatnia rameczka też nie jest za ciężka, ale jest cała zalana. Od dołu pasek trzy cztery centymetry jest niezalany. I druga strona to samo, pierzga. Mała korekta. I tak już ul można zostawić do zimowli. Nie trzeba już nic do, do, dokarmiać, wystarczy tyle, ile jest. Jest zakarmiony dobrze.